masz, Burewicz, w każdym odcinku wyrywasz jakąś dupę. Idziemy do maksima dziwki. Daj spokój, ja tam wolę jakieś młode z podstawówki. Słuchaj mała lata, krótka piłka z mojej strony, robisz pałę czy nie? Tu jest zdjęcie, kurwa mojego pindola, albo robisz, albo nie. O fule, jaka krótka pała. Nie będę ci robiła pały. E, no trudno co zrobić. A może słuchaj, wylizę ci stopy. Idziesz na to, weź daj mi swoje suffixy. A Ej, wyliżę ci całe stopy. Potem spuszczę ci się na twarz. Nigdy w życiu. Ale pożyczę ci zdjęcie od komunii na dwa dni i zjedziesz na razem, na ręcznym i dasz mi dychę. Jezuś, z komunii pokaż. Na biało jesteś jakoś ubrana. Poka poka. Ja, ty, mia miałeś stringi czy gacie potacie jeszcze? że wezmę na dwa dni, na ręcznym przez zjadę? Pedofil. Robić? Trudno, coraz trudniej dupę wyrwać na mieście. Fajny tornister, kochanie. No. Oh, wyrwałem fajną małolatę taką, wiesz, z drugiej C. Zajebista, wiesz, liżę dupę, tylko rodzynek mm, mi nie wygrzebała, wiesz, ale taką mnie stopy dała do wylizania, wiesz. Fajna, fajna taka małolatka. Szkoda, że nie jest yy, chłopcem, ale wiesz, jest dobra. Chcesz? Poznam przyznią. Yeah. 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 Dobra, jedziemy wieczorem dalej na łowy. Kaman. on. Słuchaj, gdzie może jakieś dupy jeszcze fajne poznać? No jak to, gdzie? Tutaj, w non stopie. Najlepsze dupy w Trójmieście są. W non stopie? Powiem ci słabo, tu laci z pustek napierdalają policjantów. O, pamiętam, mój kumpel płacze do dziś. Na dużego fiata nie udało się. Wyrwać żadnej dupy, teraz mamy Mercedesa, może jakoś pójdzie. Ja będę udawał, że mam komórkę tutaj. Wiesz, no to Mercedes jest klasa. O, Mercedes się nadaje konkretny. No, no kierowca zrób parę bajerów, a ja niby gadam przez komórkę. Weź parę popisów, strzel na szosie Widziałaś dziewczyno, Ś się skacze, się pływa, ciałko też mam zajebiste, bajerka jest. Jak się nazywasz książę? Maj name is Borewik. A jak masz na imię? Porucznik. Hm, to spadam. Motyla-noga, rzeczywiście gdzieś znikła. Gdzie ona jest? O, ale torbę z lotu zostawiła z pieniędzy. Słuchaj, dziwko bez szkoły. Jeszcze raz mi spierdolisz w tym odcinku, będę musiał ci mordę skapiszonować. W każdym odcinku wyrywam jakąś dupę i tak ma zostać. Wyobraź sobie, że jestem piłkarzem. Boisko, pełno ludzi. Ja tyle od ziemi wyskakuję. Cała drużyna druga na mnie. Ja ich wymijam, wiesz. Opside i gol. Strzelam gola. A, a skąd masz taką koszulkę, pumy? <laughs> się gra się ma. masz morek, słuchaj, może ty znajdziesz mi jakąś dupę? Nie wiem, ja się nie znam na dziewczynach, zbytnio może Karol coś załatwi. Słuchaj, to ma być Laska jakaś z klasy 1-3, bo ja takich starszych. Aha, 1-3. Ja takich starszych to nie lubię. Słyszałem, że dyskoteka jest... go... ja nie wiem nic o dyskotekach żadnych. Może Alina coś będzie wiedzieć. Słuchaj, jest dyskoteka klas 1-3. Masz mi załatwić dupę. Tak miał mi tu jakąś dupę załatwić. Gdzie ona no może być? Tutaj, może tu. Wchodzę! O, witam ją, panią. Już szczeka rozebrana? Pepe. O, fajna jesteś, no i fru na całego, hoplo! No wypierdalasz, no, nie rób sen, dziewczyno. Skoro rozbieraj się! Dziewczyno, weź jakieś ruchy już, był, no, sweterek w górę Jezuś, weź, cała Polska na Ciebie patrzy, ty się zaplątała, już no szybciej! No. <ścoughs> to, w, w, dziewczyno! Trochę powagi, weź się za. A co ja źle zrobiłam? U mój cycki. Trochę higieny, dziewczyny, bo nie naprawdę nie porucham w tym odcinku. Idę złapiać jakiegoś bandytem. Złapię jakichś terrorystów, żeby było coś na czasie. Może tutaj coś. Gdzie jest Bin Laden? Nie Nie znam. Ja nic nie wiem. Proszę mnie stąd. Gdzie jest Bill Laden, bo będę strzelał z W Warszawie. No, nie wiem. Halo, George Bush? Mam prawą rękę Bill Ladena. Szykuj kasę. No, Borewicz. Dobrze, że złapałeś tego Billadena. Szkoda, że go zabiłeś, bo sam go potorturował trochę tutaj. Wiesz, trochę stawiał opory, ale z karata raz wiesz. No Morewicz. Gratulacje, że zabiłeś Billadena. Nagrodę oczywiście podzielimy się. Ochowajcie tego Billadena. Dalej go to weź. Jeszcze go w nogę uszczypnij. Nie... Masz. Chamie. Jak na córkę Billadena, to nawet fajnie wyglądasz. Zory, że starego. Ci zajebałem, ale może się... Poruchamy trochę. Co ty na to? No do chuja Wacława polskiego w szkole nie miałaś. To kurwa nic nie poruchałem w tym odcinku. Love you, love